Jaką ocenę byś wystawił temu rządowi?
W skali jakiej?
Akademickiej, takiej, jakie, jaką najbardziej lubimy.
Czyli dwa, pięć,
Dokładnie.
trzy plus.
Czy, tak? Dlaczego akurat taka ocena? To jest tak w połowie, troszeczkę uciekło się od odpowiedzi.
Trochę w połowie, ponieważ w, <clears throat> mogłem się spodziewać, patrząc na szumne zapowiedzi wyborcze, że rząd pracować będzie bardzo wydajnie i szybciej uzgadniane będą pewne stanowiska, ale może sam wpadłem w pułapkę pewnego procesu, pewnego sposobu myślenia.
Mhm. Mhm.
O jakiej pułapce mówię? Mówię o tym, że wszyscy przywykliśmy, nawet politolodzy badający te kwestie trochę wpadli w, ten, w te, w te meandry. Wszyscy się przyzwyczailiśmy do tego, że rząd działa szybko, sprawnie, czasem brutalnie, ale nie ma problemu z podejmowaniem decyzji. Te decyzje są jednolite i szybko podejmowane, a jeżeli jest jakiś spór, to on jest głęboko schowany. Tymczasem od grudnia zeszłego roku mamy taką sytuację, że rząd jest wewnętrznie bardzo zróżnicowany. Wypływają z jego swoistego wnętrza różne idee, różne stanowiska, różne spojrzenie na najprzeróżniejsze kwestie i okazuje się, że bardzo często nie da się szybko czegoś uporządkować albo podjąć decyzji.